Myślisz, że jest już za późno na coś. Trzy kroki, by to zmienić. Po pierwsze, podważ swoje przekonanie. Czy masz dowody, że jest już za późno? Kto ci to powiedział? A może tylko w to wierzysz, bo tak mówi twój wewnętrzny głos, twój krytyk. Po drugie, odpowiedz sobie na pytanie, czy naprawdę chcesz i dlaczego chcesz. Serio. Jeśli to chwilowy spontan i tak naprawdę ci się nie chce, daj sobie spokój. Nic z tego nie będzie. Zostań taka stara i nieszczęśliwa. Tylko potem nie wiń całego świata, że jesteś nieszczęśliwa. I po trzecie, zrób coś może absurdalnie małego. Nie planuj wielkiej zmiany. Jeśli chcesz nauczyć się języka, naucz się dziś jednego nowego słowa. Jeśli chcesz biegać, załóż buty i przejdź sto metrów. Jeśli marzysz o nowej pracy, napisz jedno zdanie do C V. Działanie wygrywa z myśleniem. Zrób pierwszy krok. Reszta przyjdzie sama. I obserwuj mnie po więcej. I może napisz, co chciałabyś albo co chciałbyś zrobić, na co niby jest za późno.